Witam Was, moi followersi. To kolejny dzień razem ze mną i z innymi. Zapraszam Was, followujcie, subskrybujcie mój kanał
Pro
Pro Snowboarder.
snowboarder.
Dzisiaj piąty dzień wyjazdu, pojechaliśmy do snowparku. Snowpark robi wrażenie, aczkolwiek nie byliśmy w dobrej formie. Wczoraj mnie choroba męczyła, leczyliśmy się wódką, do tego nie było pełnej regeneracji organizmu i to było widać na skoczniach. Kilka dobrych skoków, kilka
Trochę gorszy.
trochę gorszych. Bardzo ładnie to określiliśmy. No ale nikt się nie połamał, każdy poskakał, o to chodzi, tak? Było troszkę fanu. Daliśmy radę. Teraz zatrzymaliśmy się na przerwę. Uzupełniamy płyny, wiadomo, dobrym pszenicznym piwkiem, oczywiście nie szwajcarskim. No i co? No chcieliśmy coś zjeść, kolejka jest taka, że się nie chce jeść. I tak jest tak drogo, że nas nie stać na to jedzenie.
I pozdrów dla Krzysztofa.
Chciałem tutaj pozdrowić zwłaszcza szczególnie jednego mojego followersa, Krzysztofa Kozieła. PDW Krzysiu, trzymaj się, jesteśmy z tobą, tak? Braci się nie traci. Widzimy się za jakiś czas, tak? Siła, Krzysiu.
A Arturka nie pozdrowisz?
Arturek jest na wolności, Arturka nie trzeba pozdrawiać, tak? Krzysiu, PDW. PDW, Krzysiu.